Ja jestem królową Polski. Jestem matką tego narodu, który jest mi bardzo drogi. Więc wstawiaj się do mnie za nimi i o pomyślność tej ziemi błagaj nieustannie, a ja będę ci zawsze, tak jak teraz, miłościwa. To słowa, które miała wypowiedzieć Maryja 8 maja 1610 roku do ojca Juliusza Mancinelliego, mistyka, który odwiedzał Polskę w czasie swojej pielgrzymki i który uczestniczył we mszy świętej w Krakowie. Ja jestem królową Polski. Jestem matką tego narodu, który jest mi bardzo drogi. Maryja, matka. Dziś czcimy ją jako królową Polski, ale przede wszystkim widzimy w jej obliczu to matczyne spojrzenie. Matczyne spojrzenie, które zwraca ku swoim dzieciom, ku Polakom, ku temu narodowi, który związał z nią swoją historię, który związał z nią swoje dzieje. Na dobre i na złe. A Maryja wiele razy w czasie objawień wzywała do wielkiej cnoty, do bardzo ważnego przymiotu, do bardzo istotnej wartości, do jedności. Maryja, czy to w Fatimie, czy w Lourdes, czy w La Salette, czy w Medjugorje, czy w każdym innym miejscu, gdzie wzywała ludzi do nawrócenia, gdzie mówiła o miłości Boga względem człowieka, zawsze wzywała do jedności. Do jedności w modlitwie. Do tej jedności, do której także zapraszał jej Syn. Jezus mówił do swoich apostołów: gdzie dwaj albo trzej zgromadzą się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Jedność w modlitwie, jedność, która jest gwarantem siły, tej duchowej siły, wewnętrznej siły. Jedność, która jest siłą wierności. Lubimy często powtarzać to powiedzenie, to przysłowie Polonia semper fidelis. Polska zawsze wierna. Ale ta wierność wyrastała właśnie na gruncie jedności.
Maria Konopnicka w hymnie Nowej Polski zapisała tak: Nie będzie Polak z ojczyzny wyjęty, luzem rzucony pomiędzy narody, ale zbuduje dom własny i święty, dom przypodoban do starej zagrody. Już założone serc są fundamenty, węgielny kamień jedności i zgody. Pod gmach ojczystej wiary, uczuć, mowy, pod nową Polskę i pod żywot nowy. Kamień węgielny, fundament, jedność. Jak istotna jedność była dla Jezusa, skoro w mowie pożegnalnej, w mowie wygłoszonej w czasie ostatniej wieczerzy, w wieczerniku, Jezus tak wiele miejsca poświęca właśnie modlitwie o jedność. Jezus pragnął, aby Jego uczniowie byli jednością. Jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby stanowili jedno. Jezus wiedział, zdawał sobie sprawę, jak istotne jest to, by Jego uczniowie w swojej różnorodności stanowili jedno, by byli jednością. Bo tylko ta jedność jest gwarantem ich siły, siły Ewangelii, która będzie rozprzestrzeniała się na cały świat. I wiedział także, że jedność to klucz do wolności. Heinrich Heine w swoim utworze Atta Troll pisze między innymi takie słowa. Jedność, jedność to jest pierwszy do wolności krok. Rozbici służyć musimy, lecz złączeni przemożemy swych ciemiężców. Jedność, jedność, a zwyciężymy. Jezus pragnął, by Jego uczniowie byli wolni, by byli silni i dlatego pragnął, aby byli jedno. Dlatego cały rozdział 17 w Ewangelii Janowej jest poświęcony właśnie mowie Jezusa na temat jedności, modlitwie o jedność. A już za czasów Jezusa praktykowana była ta zasada divide et impera, dziel i rządź. I Jezus wiedział, że jest to źródło nieszczęścia, jest to źródło klęski, bo podzielony człowiek jest łatwy do zwyciężenia.
A przecież o wolność walczyli nasi przodkowie wiele razy i zwyciężali dzięki jedności. Po co walczyć o tą wolność? Po co o nią się zabijać? Po co tyle wysiłków, starań, zabiegań? Po co tyle ofiar, wyrzeczeń? Jeśli miałoby być to wszystko zmarnotrawione. Patrzył na to także i w ten sposób generał Henryk Dąbrowski. Miłość i jedność. Jedność ducha. Tylko tego nam potrzeba, bo bagnety to się znajdą i resztę zrobią. Takie ostatnie słowa skierował do swojego adiutanta, Ludwika Szczanieckiego. Miłość i jedność ducha. Tego nam tylko potrzeba. Bo jedność oznacza brak nienawiści. Bo jedność oznacza brak wewnętrznej walki. Bo jedność oznacza brak zazdrości. Tego zawsze potrzebował i cały czas potrzebuje polski naród. I do tego wzywał Jezus, a idąc za nim wzywa także Maryja. Tej jedności, jedności wewnętrznej, jedności ducha, jedności serc, jedności w miłości. Dziś tak bardzo też potrzebujemy. Bo to wartość, która się nie zmienia, która się nie starzeje. Tak to widział także i polski wieszcz narodowy Cyprian Kamil Norwid. Głosem narodu jest harmonia ojczysta, mieczem jedność i zgoda, celem prawda. Głosem narodu jest harmonia ojczysta, mieczem jedność i zgoda, celem prawda. Wróg zawsze będzie próbował rozbić jedność, tak w wymiarze nadprzyrodzonym, jak i w wymiarze przyrodzonym. Kiedy nasz nieprzyjaciel, diabeł, wchodzi, to pierwsze, co próbuje zrobić, to podzielić ludzi. Pierwsze, co próbuje zrobić, to skłócić ich, wsadzić klin między nich, doprowadzić do choćby z błahego powodu do niezgody, do braku jedności. Dlatego ta jedność jest tak trudna. Dlatego tak wiele potrzeba wysiłku, tak wiele potrzeba pokory, tak wiele potrzeba skruchy serca, tak wiele potrzeba tego serca, które potrafi przezwyciężyć samo siebie.
Podział w domu, podział w ojczyźnie, który nie jest wymianą myśli, który nie jest wymianą poglądów, ale jest emocjonalnym pojmowaniem drugiego człowieka jako przeciwnika, jako oponenta, bo nie myśli tak jak ja, bo nie przyjmuje tego, co ja chcę. I wtedy człowiek zaczyna oceniać, wtedy zaczyna się bać drugiego, wtedy zaczyna go lekceważyć, wtedy przychodzi zniechęcenie. A więc wszystkie te rzeczy, które niszczą, które destruują człowieka, które doprowadzają do upadku, które stają się równią pochyłą. Jedność. Ale jedność to nie jednomyślność. To bardzo istotne, aby umieć także zdefiniować, nazwać i dobrze ustawić te rzeczy. Jedność to nie jednomyślność. Święty Augustyn mówił: w rzeczach koniecznych jedność, w sprawach wątpliwych swoboda, a we wszystkim miłość. Bo jedność nie zakłada braku dyskusji, nie zakłada spierania się, argumentowania, przedstawiania swojego punktu widzenia. Jedność nie zakłada, że mamy być jednomyślni. Właśnie ta różnorodność w opiniach, w poglądach, ta różnorodność w widzeniu sytuacji, ta wymiana myśli, ta wymiana zdań, to argumentowanie, to jest potrzebne, by się rozwijać, by wzrastać, by nie spocząć na laurach. To potrzebne jest do tego, żeby myśl człowieka znowu wzbijała się. To są te skrzydła, które tej myśli nadają nowy lot, nowy kierunek. Ksiądz Antoni Regulski próbował zdefiniować jedność jako wspólny mianownik wielości. Wspólny mianownik wielości. Potrzebujemy tej różnorodności, tej rozmaitości, wielorakości, różnicy zdań, poglądów, zapatrywań, sposobów realizacji. Potrzebujemy tego bardzo.
Ale wspólnym mianownikiem tego wszystkiego musi być jedność. I tu jest ten punkt newralgiczny, ten punkt, w którym człowiek dotyka pokory. Tu jest ta cienka linia między pychą a pokorą, między pragnieniem własnego dobra, wybicia się, zaistnienia, a dobra wspólnego, dobra innych, służby innym. Ta granica jest bardzo cienka. Jedność jest tą granicą. Granicą, bo jest wartością nadrzędną, służącą dobru wspólnemu. I drodzy, kiedy dziś mamy tak piękną, tak wielką okazję, by żyć w wolnym, suwerennym, niepodległym kraju, by dziś spierać się, żyć w różnorodności, wielorakości, nie możemy zapominać o jedności. O jedności, która służy dobru wspólnemu. Jakże aktualne wydają się słowa cesarza Konstantyna Wielkiego, które wypowiedział, gdy dowiedział się o sporach między biskupami. Biskupami, którzy oskarżali się wzajemnie o herezję. Zatem niech naśladują filozofów, którzy choć nie zgadzają się w jakiejś małej sprawie, starają się jednak współpracować, aby utrzymać jedność doktryny filozoficznej. Niech Polacy naśladują filozofów. Nie zgadzając się w jakiejś małej sprawie, niech współpracują, aby utrzymać jedność narodu, jedność społeczeństwa, by utrzymać niepodległość. Dzisiaj potrzebujemy tej jedności, aby podjąć to dziedzictwo naszych przodków, aby Polska była rzeczywiście królestwem Maryi, aby ona mogła naprawdę nazwać się królową Polski, aby ona mogła naprawdę królować w naszych sercach, sercach pokornych, tak jak jej serce. Nie sposób tutaj na koniec tego naszego rozważania przytoczyć słów księdza Jerzego Popiełuszki, kapelana Solidarności, który z taką siłą, z taką mocą mówił: Solidarność To jedność serc, umysłów i rąk, zakorzeniona w ideałach, które są zdolne przemienić świat na lepsze. Bóg zapłać za tą dzisiejszą wspólną naszą modlitwę, za Waszą, drodzy, obecność, za przyjętą Komunię Świętą. Dziękuję bardzo pocztowi sztandarowemu, wszystkim, którzy tutaj zgromadzili się, by modlić się i za naszych zmarłych, ale także modlić się w intencji naszej Ojczyzny. Maryja zaprasza nas, swoje dzieci, do tego, byśmy właśnie te nasze serca jednością przepełnione w ten sposób czynili jej królestwem. By ona rzeczywiście była i Matką, i Królową. Bóg zapłać jeszcze raz za tą wspólną modlitwę, za ten wspólny czas. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy nam, napełnia nas tą łaską, łaską jedności, abyśmy krocząc, idąc, nawet ścierając się, nawet troszcząc się o rozwój, byśmy byli jedno. Tak jak tego pragnął Jezus dla swoich uczniów. Tak pragnie tego i dla nas nasza Matka Maryja. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Z dawna Polski Tyś królowa.